Witam serdecznie. Kolejna część filmiku Rozmowy sama ze sobą i może taki ciąg dalszy filmiku transformacji na temat motyla. Takie ważne rzeczy jeszcze chciałam tutaj poruszyć. Jak bardzo człowiek boi się tego momentu takiego wejścia do kokonu i boi się tak do końca bycia w tym kokonie w samotności. I wiadomo, że tak jak obserwujemy bardzo dużo ludzi no starszych, w starszym wieku, oni dotykają tej samotności tak może w bolesny sposób. Ale ja powiem szczerze z własnego doświadczenia, że nie jesteśmy w stanie pod żadnym pozorem, w moim, w mojej transformacji tak to wyglądało, nie jesteśmy w stanie naprawdę dotknąć rdzenia, prawdziwego rdzenia, połączenia się z Bogiem w sobie, z Boską, z tą, jesteśmy tą świątynią Bożą, to nasze ciało jest tą świątynią i z tą boskością, z tym całym potencjałem w sobie nie jesteśmy w stanie tak do końca się połączyć, kiedy nie będzie takich dwóch czynników. Czyli pierwszym czynnikiem to jest tak zwane cierpienie. No nie, nie ukrywajmy, że jak idzie nam dobrze w życiu, no to nie ma bata. Nie wchodzisz do środka, bo nie masz po co. To jest tylko, to już jest do ludzi taki, jak, którzy mają wytworzony mocny nawyk, albo do ludzi, którzy pomylili duchowość z religijnością, którzy tam jakieś klepią swoje regułki od z lęku też, z lęku przed tym, że żeby się im coś nie stało, nie wiem, nie wiem. W każdym bądź razie mm, cierpienie i, i, i to nie jest kolejny koncept czy program, tak to jest, bo taka jest ludzka natura, że jak ty nie masz tego bólu takiego wewnętrznego, to ty nie będziesz szukać do końca swojej prawdy. I teraz taki, taki ten czynnik właśnie chciałam poruszyć tej samotności, żeby właśnie dochodzi, ta, tak życie nas prowadzi, że na tej drodze takiej autentyczności i wracania do siebie, że praktycznie wszystko, całe życie, które żeśmy prowadzili do tej pory, ono nie było, ono było po prostu tak jakby ustawione w taki sposób, żeśmy tolerowały związki, tolerowałyśmy ludzi, którzy wokół nas byli, ponieważ no, nikt nie, nikt nie chce stawiać tych granic, nikt nie chce być tą zołzą. No, tu nie chodzi o zołza, to nie musi być zaraz taka baba wredną, którą, która jest totalnie wredno i nikt jej nie lubi, ale do otoczenia zołzą może być kobieta, która zaczyna stawiać swoje granice, która mówi nie, która mówi coś, robi coś wbrew tej w drugiej osobie, wbrew, no, przeciwko jej. Nie, nie chodzi tu o zadawanie jakiegoś cierpienia czy bólu drugiej osobie, tylko właśnie o dbaniu o siebie w tym momencie. Powiedzeniu nie, nie, teraz nie przyjadę, bo nie mogę, albo nie zrobię tego, bo, bo nie mogę tego zrobić, bo teraz nie chcę tego zrobić. No i teraz chodzi o to, że Ja z mojego doświadczenia y, uważam, że dużo rzeczy się toleruje i robi z lęku przed wejściem do tej największej takiej, ym, największego może bólu człowieka bycia samemu. Ponieważ y, powiem tak, że w dawnych czasach y, no, ludzie żyli w takich skupiskach, w plemieniach, gdzie, gdzie żyli w takich osadach i, i oni by nie przetrwali w samotności, nie ma szans. I tak jest ta struktura człowieka zrobiona, że ona bardzo się boi przede wszystkim odrzucenia z tego plemienia, bo to oznaczała śmierć. Kiedy ktoś został wykluczony, wyłączony z danego środowiska, to to oznaczało śmierć do tego człowieka. On nawet jak dostawał jedzenie, a został wykluczony emocjonalnie z jakiegoś stada, no to on umierał. Tak samo zwierzęta, jak na przykład wilka wykluczycie ze stada, to on ginie. Tak samo w nas, w naszych komórkach jest to bardzo mocno zakleszczone, ten lęk przed byciem samotnym. I dlatego samotnym, w te wejście w takie totalne osamotnienie, gdzie nic innego już Wam nie pozostaje, jak skonfrontowanie się samym ze sobą, bo ktoś może dużo bajek opowiadać o samorozwoju, o tym, jak to jest kochać siebie, jak to jest być połączonym ze sobą, ale nikt tego do końca nie zrobi, dopóki nie, nie dozna tej, tego poczucia totalnej samotności, kiedy naprawdę na zewnątrz odpada jedna rzecz za drugą, odpadają jedni ludzie za drugimi, którzy byli dla nas bardzo ważni, którzy byli taką naszą częścią naszego życia, rdzeniem naszego życia. Co wtedy? I wtedy w portki sromy, za przeproszeniem, bo zaczyna się po prostu w podświadomości tworzymy różne metody unikania, żeby do tego nie doszło i zaczynamy robić pewne kompromisy i nawet nieświadomie, nieświadomie po prostu zostajemy w jakichś relacjach, czy zostajemy w jakimś otoczeniu, żeby tylko było, no bo to jest rodzina, albo no bo to tam coś tam koleżanka, długo już ją znam, nie mogę się wygłupiać, bo wszystkich potracę i nikogo nie będę mieć w życiu. Ale właśnie ten moment w tym kokonie, jak się zaczynamy zakleszczać do tego kokonu, to tam naprawdę nikt nie może wchodzić. Tam naprawdę nikt nie może nam przeszkadzać w tym, bo jak nam tam uskubnie tego, czy tam światło dojdzie, to nasza transformacja może się też przedłużyć, czy zmienić, czy nie być te, nie, nie mieć takiego efektu. Dlatego u mnie, ja mówię z własnego doświadczenia i nie musicie mi wierzyć, badajcie to wszystko, nie wierzcie mi w ani jedno słowo, musicie sami doświadczać, tylko ja Wam po prostu daję takie moje doświadczenia, żebyście się nie bały, nie bały się tego totalnego, jakby tej konfrontacji z tą rzeczywistością.
I, i z, tą, z, tą, z tym odpadaniem jednej rzeczy za drugą, kiedy na naszych oczach wszystko się zaczyna kruszyć i rozpadać, wszystkie rzeczy, które były dla nas takim poczuciem bezpieczeństwa, zaczyna się to wszystko rozpadać, wszystkie systemy, to już o tym mówiłam też, ale właśnie ten moment wejścia i celebrowania, tak jakby wejścia do tego kokonu i celebrowania tej samotni, tej samotności takiej, gdzie no wszystko, na wszystko jestem sama zdana na siebie. I, i ten moment musimy przeżyć. I to nie znaczy, że tak to zostanie, bo ten umysł już nam zaczyna projektować, co w przyszłości może być. No jak ja teraz tak zostanę, no to kto mi będzie dupa podcierał, nie? I już programują się tak, że będą musieli im ktoś, będzie im musiał ktoś dupa pod-, podetrzeć. Ale dlaczego się nie zaprogramować inaczej, że ja umrze po prostu we śnie w najlepszym momencie mojego życia. Nie w najlepszym, ale jak już będę po prostu dojdę do totalnej starości, kiedy już naprawdę będę pogodzona ze wszystkim i, i w sumie każdego dnia powinniśmy być gotowi na to, żeby odejść, bo życie nie mamy w naszych rękach. To jest jedyna rzecz, której w rękach nie mamy tak do końca. <clears throat> No i teraz tak wracając jeszcze do tego, do tego punktu, który jest mi bardzo ważny, żeby Wam powiedzieć, że nie definiujcie tego, że jak jesteście sami, że coś poszło nie tak w Waszym życiu, że, że to znaczy, że tyś jest jakiś narcyz albo nie wiem, nie masz przyjaciół, nie masz czegoś tam. To są momenty przejściowe w waszym życiu, kiedy wy już zbudujecie te swoje skrzydła, kiedy ten motyl dostanie tej swojej mocy i, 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 i te skrzydła same, same otworzą i roz, rozpierdzielą ten cały kokon, one będą tak silne i mocne, że już nie będziesz zależeć od kogoś, nie będzie twoje szczęście, twoja radość zależeć od drugiego człowieka i ty będziesz tą pełnią, która, z której się tylko wylewa i dajesz miłość na zewnątrz innym ludziom, dajesz im poczucie wartości, uznanie, ale ty nie potrzebujesz tego przyjmować z zewnątrz. Ty, ty dajesz, ty, ty wylewasz z siebie to, co w środku masz, ale ciebie, twoim źródłem nie jest ktoś z zewnątrz, jakiś człowiek, który tobie będzie mówił, co ty możesz robić, jak ty możesz to zrobić. Nie opierasz się na nikim w taki sposób, że, że po prostu ten drugi człowiek jest twoim takim, twoją taką kotwicą. Ty już to sama budujesz w sobie. I, I tak dopiero w tym momencie możesz być naprawdę szczęśliwa. I teraz jeszcze jedną rzecz, którą chciałam tutaj dopowiedzieć, to jest, co jest dla ciebie ważniejsze, szczęście czy prawda? Bo to są dwie różne rzeczy. Dla mnie osobiście prawda jest ważniejsza niż szczęście. Wolę być w prawdzie niż być w szczęściu. To są dwie różne rzeczy i, i, i wydaje mi się, że w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach W tym świecie takim duchowym, w tej, w tej spiryt, w tym spirytualnym świecie większość ludzi nie chce widzieć prawdy i chcą być tylko szczęśliwi i bujać się tam gdzieś w tych obłokach. I, i ta prawda po prostu jest bardzo czasami bolesna, nie chcemy jej zobaczyć. I ja po prostu zachęcam Was do tego, żeby, żeby otworzyć się na prawdę, bo prawda nas może jedynie uwolnić, wyzwolić z różnych sieci kłamstwa, z sieci jakiegoś zakleszczenia, z sieci zatrzymania, tylko prawda. I możemy każdego wieczora iść spać z taką intencją do wszechświata, też do naszego wewnętrznej, do naszej wewnętrznej duszy, żeby nas prowadziła w prawdzie, żeby nam okazy- żeby nam obnażała prawdę też o nas samych. I, i właśnie ta naga prawda zaczyna się w momencie, kiedy wchodzimy w tą totalną samotność, kiedy nie ma już przy nas nikogo, kto nas może pogłaskać po głowie i powiedzieć: dobra jesteś, dobrze to robisz, idzie ci dobrze. Kiedy ty musisz się skonfrontować naprawdę ze wszystkimi swoimi cieniami, z tą piwnicą, która często nie jest uporządkowana i do tej piwnicy też nie chce nikt zaglądać i z tą piwnicą nie wszyscy cię chcą brać taką, jaką jesteś, nie? Ale to zaczyna się od tego, że najpierw y, przyjmij siebie samą z tą piwnicą. W tej ciemności, w tej, w tej całej, w tym kokonie, kiedy, kiedy jeszcze no nie ma w pełni, nie, nie jesteś w pełni jeszcze tych swoich sił i wykształcona do tego prawdziwego motyla, który może już latać i który te skrzydła ma tak silne, że nikt tego nie jest w stanie już zatrzymać. I on wie już naprawdę po tym, kim jest i, i żyje tą swoją prawdziwą naturą, bo do tego dążymy, żeby żyć w tej swojej naturze. Może to się wydawać totalnym paradoksem, że y, przyszłyśmy tutaj na ten świat jako pełną, pełnia doskonałości, pełnia na, natura doskon- doskonałości, pełni, taką czysto karta i, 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 i po prostu włożyli w nas same śmieci, programy innych, jakieś rodowe programy i nas tak w taki sposób uśpili, że zapomnieliśmy naprawdę, kim jesteśmy, ale to wszystko działo się po to, żeby się poszerzyć, żeby nasza świadomość się rozszerzała, żebyśmy tyle zbudowały w sobie takiego tego ładunku, jakby można to powiedzieć, takiej mgły i z tej mgły powstaje twoja, twoje poszerzenie twojej, twojej istoty, bo ona chce się rozwijać, ona chce rosnąć, ona chce doświadczać tutaj na tej ziemi. Doświadczała w tej pierwszej fazie totalnej ciemności, totalnego rozjebki totalnej, doświadczała bólu, doświadczała różnych rzeczy, tego kontrastu, a ona przyszła z miłości, a miłość i, i jak jest w pokoju z miłością, to ona siebie nie umie jakoś rozpoznać, dlatego musiała tego kontrastu doświadczyć i teraz wychodząc z tego, nie wychodzimy połamani, pokiereszowani, nie wychodzimy jako patole, którzy mieli jakieś tam życie, dzieciństwo trudne i idą tam gdzieś chcieli dać jakiś, jakąś pieczątkę na głowie, pat-, patol jakiś, który nie wie, w ogóle wszystkie synapsy ma popierdolone w głowie i teraz trzeba go naprawić przez psychiatrów i psychologów i on się nie nadaje w ogóle do związków i tak dalej. No to zapomnijcie o tych wszystkich tekstach, bo to jest wszystko bullshit, to jest wszystko bez, bez znaczenia. Oni chcą, żebyście tak myśleli o sobie, bo was chcą u-, uwiązać w swoich terapiach i po-, wmówić wam, że z wami jest coś nie tak i że to jest nie do uzdrowienia, nie do uleczenia i że nigdy z tego nie wyjdziecie. Takie właśnie chcą wam w-, wmówić pierdoły i etykietki, y, zrobić kolejne. Dlatego nie wierzcie w nic, ze wszystkiego jest wyjście, z każdego gówna jest po prostu wyjście i z każdej patologii jest wyjście, y, z każdego, mm, z każdego, z każdej największej tragedii jest wyjście, tak jak Feniks z popiołu możecie powstać, to jest tylko wasza decyzja, czy tego chcecie, czy nie. Dlatego y, zachęcam Was do tego, żebyście szukali więcej prawdy niż szczęścia, bo to potem, jak będziecie żyć w totalnej prawdzie sami o sobie i w prawdzie swojej własnej natury, tego, tego swojego totalnego potencjału, jak będziecie szli w tej swojej prawdzie, to będzie wasza ścieżka się coraz, po prostu się będą otwierały przed wami kolejne drzwi. Najgorzej jest, jak, jak po prostu się sprzedajemy i robimy coś wbrew sobie, kiedy nie jest to prawdziwe i zgodne z nami, to wtedy przychodzi ten ból i, i cierpienie po prostu, no. Dlatego, tak jak Wam powiedziałam w kolejnych moich filmikach, w tamtym poprzednim moim filmiku, cierpienia nie musicie doświadczać, ale ból będzie nam towarzyszył w naszym życiu do końca naszych dni. Ja nie mówię o bólu fizycznym, ale też o bólu emocjonalnym. To jest rzecz normalna, ale bardzo szybko już będziemy to zauważać, bardzo szybko będziemy wiedzieć, w jaki sposób sobie samemu pomóc. Bardzo szybko będziemy reagować i, i, i po prostu przytulać siebie do, w tym wszystkim, przytulać ten ból. A cierpienia nie będzie, jak nie będziemy dawać tych etykiet wszystkich, które się są z tym związane i nie będziemy szukać ukojenia na zewnątrz. To wtedy nie będzie cierpienia. Dobra, wydaje mi się, że wyczerpałam temat, żeby jeszcze dopowiedzieć do tej transformacji z tym motylem, bo tam jeszcze nie do końca wszystko powiedziałam, co chciałam powiedzieć. To do następnego razu. Cześć.